W poprzednim odcinku. Mm, dobra, to na razie zostawiamy naszą tutaj planetę i ciśniemy na lądowisko. Stawiamy. Nie ma prądu, nie ma światła. Ale jak na przykład zamienię już tutaj, jest całe zapełnione. Dobra, tu kopaliśmy, więc tu sobie zrobimy tą naszą nową kopalnię. Hematycie, gdzie jesteś? Jest. Mamy. Cześć, ja jestem Rocket, a to jest kolejny odcinek z gry Astroneer. Chciałbym was zaprosić do zasubskrybowania i do zalajkowania tego kanału, jeżeli wam się po prostu podoba content. I wracamy tutaj do naszej bazy. Troszeczkę już nazbierałem tego naszego żelastwa. Już nam się tutaj ładnie to zaczęło gromadzić. I nawet nie, to dzisiejszy odcinek może będzie taki, że polecimy z powrotem na naszą planetę ojczystą i weźmiemy tę stal, przerobimy na jakieś tam nowe cuda. Od razu sobie tutaj weźmiemy te dwa staki, załadujemy. Piłkę tą jeszcze też wziąłem od razu i tu już mamy praktycznie załadowane, więc możemy... A, nie, od, nie odlecę, bo nie ma silnika. Bez silnika nie polecimy. Od razu tego wywalę. Właściwie to nawet można go zrobić tu, spakować. Grafit. Dobra, to niech się robi. A Amon, jak mnie pamięć nie myli, był tutaj na górze. Zgadza się. Jeden nam wystarczy. I silnik manewrowy się robił z amonu i aluminium. To kurde, musimy się wrócić do, do kopalni i poszukać aluminium. Mamy trochę problem, bo nie mamy natleniacza, a bez natleniacza nie możemy się za bardzo zagłębiać do, w naszą tutaj jaskinię, bo nie mamy do czego podłączyć przewodów z tlenem. Jedyne co to praktycznie mamy nasz pojazd, tylko żeby się nie zgubić teraz. Kompas. Dobra, niby mamy nasz statek tu zaznaczony. Ciekawe, do jakiej odległości działa ten kompas. Bo powiem szczerze, kiedyś, to jest taka historia mm, z chyba sprzed roku, bym powiedział, zgubiłem się. Na początku jak grałem w Astroneer, zrobiłem sobie bazę, tak na pust- była pustynia, pamiętam, i odjechałem, odjechałem na taki kawałek, że się po prostu zgubiłem. Zacząłem szukać y, bazy, swojego schronienia. I nie znalazłem. Jeździłem chyba dwa dni, jak mnie pamięć nie zawodzi, i nie znalazłem. A wtedy właśnie nie było takiego czegoś jak kompas, więc to też nie, nie polepszyło sprawy. Byłem aż zdziwiony, bo myślałem, że coś, coś się stało, że sama ta placówka po prostu zniknęła. I jest lipa, bo mamy tylko jeden... Jeden będzie? Jeden aluminium. Nie, jeszcze nie mamy. Co to jest? Kuszące, kuszące, żeby tam wejść. Już nawet się zgubiłem chyba teraz.
No, kurde. Gdzie jest samochodzik? Dobra, tu jest. Ja bym pojechał tutaj niżej. To bardzo zachęcające to było. Co my tu mamy? Tu nic nie mamy. Tu mamy te dziady. A, żeby nie zginąć, bo to są te badania. Kurde, co to jest tu do cholery? Ja pierdzielę, się wystraszyłem. O, tam coś jest. I to chyba będzie generator od prądu, ten piecyk na węgiel. E, to nawet się nam przyda. Węgiel też mamy. Dołączymy na razie. Tam jest ciemno, tam coś jeszcze jest. Tam jest, to jest coś innego, chyba też jakiś pionek. Tak, tylko że to jest lapisowa królowa. Odblokujemy już sobie jeszcze ten, tylko będziemy musieli podłączyć nasz samochodzik. Nie wiem, czy mi tak sięgnie kabel. Może jakoś tak zrobimy. Baterię podłączymy stąd. A kurde, żeby nie było, że, że nam nie starczy potem na powrót, jeżeli wiatru tutaj nie będzie. Chyba nie starczy nam prądu tu. Otworzy się, czy się nie otworzy? Stanęło. Dobra, weźmiemy nasz tutaj. Mamy ten właściwie generator, odpalimy to. Od razu wszystko poszło. Wiatraczek zaczął działać, tu gitara jest. No i teraz tamto się zblokowało. Wyciągnę to. Wyciągnę. Co to mamy? A, tu mamy taką większą walizkę. Tylko nie mam gdzie jej włożyć praktycznie. To weźmiemy tu. Dawaj, wjeżdżaj. Zrobimy sobie jakieś przejście. Tak jak się martwiliśmy, że hematytu nie znajdziemy, to teraz tu jest jego brud praktycznie. Tylko nam aluminium jest potrzebne. W mordę jeża, nie ma, nie ma aluminium. Eee, kompas. Hmm. Muszę coś tu innego wykombinować. Bo nam siada, zaczyna siadać prąd w samochodzie. Zrobimy tak. I tak, dobra, on tu się będzie ładował przez ten czas. Tam mamy ceramikę. Tu mamy tego śmierdziela. Ja chcę aluminium. <sighs> Cholera.
Kurde, co... Ja taki kawał przebiegam, a potem jak wracam, to ten samochodzik jest tak daleko. Strasznie. Wydaje mi się, że po prostu idę tam z pięć metrów, a potem się okazuje, że tu jest już niezły kawałek. Sobie w jakiś sposób pozaznaczam, gdzie, gdzie, <clears throat> gdzie, gdzie była ta ścieżka powrotna. Zresztą taka nawet książka była Nić Ariadny, czy coś takiego chyba. Gdzie ta Ad- Adrianna, czy jak ona tam miała, Minotaurowi chyba do labiryntu dawała, zrobiła taką sznurek nici chyba, czy coś, żeby potem wyjść z tego labiryntu. O, tam coś jest? Złożony materiał, to nie. Tu zaś jest złom, to nam to jest niepotrzebne. No nie ma kompletnie aluminium tu. No też opcja jest taka, żeby kopać jeszcze niżej. W ogóle ile filtr, filtr tlenowy kosztuje? Z czego można go zrobić? Z żywicy chyba. Zbiornik tlenu, szkło. No zbiornik tlenu to będzie nam po prostu dawać y, dodatkowy ten, ten niebieski tutaj ten zbiorniczek, a filtr tlenowy jest na zasadzie zużywania, czyli tam starczy na jakieś trzy dodatkowe minuty i się wypali. Tam ceramika była, tylko tutaj też nie ma innych materiałów, to byśmy sobie tutaj mogli w, w kopalni zrobić jakiś taki mini piekarnik, ale tu kompletnie nic nie ma. Przerypana sytuacja. Tu zaś mamy coś ciekawego. Są gruzy. Ha. Mamy właśnie ten filtr tlenowy, o którym właśnie mówiłem, gdzie on jest. Tu jest. On teraz nam ładuje, ale o, jak spojrzycie, to on ma takie tutaj ładunki. jeden, dwa, trzy, cztery. Już jeden wziął, bo teraz, bo mieliśmy jeden, jeden zbiornik w plecy. Jest i żywica. Hmm, tu platformę zresztą mamy. Zrobimy chociaż sobie małą drukarkę tutaj. Jeszcze bym wrócił po tą ceramikę. Dobra, mamy kwarc. I mi się tlen kończy. Chyba nie dobiegnę. No dawaj, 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 skacz, skacz. Jeszcze mnie te kamienie tobie blokują. No dawaj, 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 dawaj. Dobra, powinniśmy zdążyć. Aż mi się ręce spociły. Tylko nam jest teraz potrzebny tutaj yy, piec. Żeby zrobić piec, to trzeba mieć średnią drukarkę. Nie ma prądu. Bo bez tego pojemnika to będzie lipa. To wypakujemy tu. Żywica jest jeszcze nam potrzebna, a żywica chyba była tam.
Ale jeszcze nam będzie potrzebny, kurde, średnia chociaż platforma. To się nie wypakuje tu. Dobra, to od razu zrobimy większą. Od razu wyłączyć, żeby nie tracić prądu. O, to jest... A, bo to jest uszkodzone. Dobra, to zrobimy tak. To podłączymy tu. Tego już nie podłączymy tu w żaden sposób. O, tak, nie wiem, jakoś, jakoś to działa. Ten pojemnik właśnie na tlen to nam sporo ułatwi sprawę. Mi się wypaliło. Cyk. No i teraz chociaż już mamy zapasówkę. Dobra, zostawiamy te nasze pobojowisko tu. Może następnym razem jak tu się przyjdzie czy coś, albo jakiś inny astronauta będzie, to to jakoś tam sobie wybrnie z tej sytuacji, w której my teraz jesteśmy. Cholera, no serio, nie, nie ma, nie ma aluminium tu. Co to jest? Czy mi się wydaje, czy ja zrobiłem koło? Ale jaja. No, tak to byśmy nam, już byśmy się udusili, a tak to dopiero się ta jedna, jeden zbiornik nam się tutaj skończył. W ogóle jak to się stało, że... No nie! A żem się wpierdzielił teraz. Dajesz, wie, wiedziesz, wiem, że wiedziesz. Dobra. Ale w ogóle jak to się stało, my pojechaliśmy przecież w lewą stronę. My przecież stąd przyjechaliśmy. W sensie tam jest baza. A my przecież pojechaliśmy w tamtą stronę, a wyjechaliśmy tutaj. I jeszcze co ciekawego, w dół jeszcze zjechaliśmy, potem wyjechaliśmy na górze. Nie wiem. Moment. Ja tu się cieszę, że to jest to wyjście. A my żeśmy właśnie wyjechali. To, to jest te pierwsze chyba, co tam zjechaliśmy, czyli wyjście będzie... Nie wiem. Gdzieś pojechałem chyba nie w tą stronę. Kompas. Tamtą? To wywalę. Dobra, to sobie wezmę. Tu mam już dwie latarki. Jesteśmy nieźle oświeceni. Siadł nam znowu silnik. O, tu wam dam, ta, dam taką radę, te skameliny, te stalaktyty, czy tam stalagmity. Jak one was tu, o, na przykład blokują, to żeby je zni- zniszczyć, to wystarczy tylko raz, raz na ziemię po prostu nacisnąć. One działają jak te, te grzybki, w sensie, że o, je się po prostu wciąga. Coś jak na zasadzie trawy. I one sobie, wiadomo, one tam widać, że one jeszcze są, ale jak poczekacie chwilę, to, to znikają po prostu.
Co ciekawe, my jesteśmy tu, na środku praktycznie. Nasza baza jest nad nami. Ale gdzie jest ten wjazd? O nie. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Jeszcze się rozładował teraz. Kurde. Aluminium? Ha! Przypadek. No nie, spadło. Się kurde podrapałem po głowie. No i tam poleciał głęboko, dobra. Może coś tu wy-, wyciągniemy jeszcze więcej. Już na zapas sobie weźmiemy. A lampa też nam nie jest potrzebna. Gdyż chciałem ją do samochodu założyć potem. Zostawię ją tutaj. Będziemy kopali do góry. Tu jeszcze jest jeden poziom. No chyba zbliżamy się do powierzchni. Jest. Wreszcie powierzchnia. No robi się ciekawie. Dobra. To była straszna przygoda, powiem szczerze. Mamy nasze aluminium. A to na, da nam osiem tysięcy bajtów. Więc warto te próbki, te białe właśnie z tych, tych, yy, tych pojemników wyjmować. I też jest sytuacja taka, że jak yy, ja teraz bym poleciał na drugą planetę, to i tak bajty nam będą rosły. I mamy nasze aluminium. I mamy nasz ten silnik. Więc wracamy na naszą ojczystą planetę. Normalnie dzień pełen wrażeń. O, i tu jest ten, ten całe te, te coś. Ale to odwiedzimy później.